Witam z tej strony Rafhart w dzisiejszym odcinku Moje łupy. Są łupy z piątku trzynastego, znaczy w sumie nie trzynastego, czyli czarnego piątku, a tak naprawdę czarnego weekendu. E, słuchajcie, są łupy modelarskie. E, w sensie takim, że e, po prostu upolowałem to, co się dało. E, dwa z tych modeli były na mojej liście, e, więc e, zapraszam do oglądania to, co przyleciało i pewnie w przyszłości tej krótszej albo tej dłuższej, w jakiejś perspektywie czasu, albo w perspektywie wieczności, nieskończoności, może coś z tego złożę kiedyś. No, słuchajcie, szpachlówka Tamiya, no to chyba wszyscy znają, wiedzą i, i w ogóle jest z... bomba. Ehm, galerii. Tadam! Open, bardzo fajne, dysza zero dwa do, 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 gdybym zniszczył, bo chciałem, myślałem też o igle, ale, ale mówię, nie było już igły, skończyły się igły i nie ma igieł, więc postanowiłem tylko wziąć dyszę w razie czego. A takie tam, takie moje e, ceregiele falamberie. E, Delta jeden D E to jest amerykański e, samolot transportowy, e, późny typ, późny typ od, e, od Special Hobby. Takie szybkie, znaczy one będą inboxy jeszcze tutaj całości, ale takie szybkie spojrzenie. E, kurczę, coś innego, coś innego, wpadło mi to w oko, było na promocji w mojej hobby kropka p l, więc dawaj do koszyka i lecimy. To, to, to się chyba trochę rozwaliło. Firma A M P. Jeszcze nic nie składałem od firmy A M P w życiu, jak żyję. Więc stwierdziłem, że a co tam? Co? Nietypowizna straszna, prawda? X dwadzieścia. X dwadzieścia normalnie. Nie wiem, co jest w środku. Eee, tutaj e, pojazd typowo kosmiczny. No to może być ciekawie. Może być ciekawie. Krótkie spojrzenie do środka. Co znajdziemy w ś-, pokaż kotku, co masz w środku. Tadam. Dobra, to be-, będzie inbox na kanale. Zapraszam do subskrypcji i kliknięcia w dzwoneczek, żeby Was nic nie opuściło. A jeśli nie interesujecie się modelarstwem, to nie, nie subskrybujcie i nie klikajcie w dzwoneczek i nie klikajcie łapki w górę, jeśli nie interesujecie się modelarstwem. A jak się interesujecie, to zapraszam serdecznie. E, dobra. Republic P trzydzieści, czterdzieści trzy Lancer. Małe pudełeczko. Małe pudełeczko, ale mówię, kurczę.
Promka była. Zobaczcie. Jaki śliczny, śliczniutki, piękniutki. Taki do dzbaneczka podobny. <laughs> Nie mylić z dzbanami. Dobra, więc e, trzy modele. E, jedna szpachlówka. E, jedna szpachlówka, jedna dysza i jeszcze jakaś chemia. Chemia! Chemia, nie, z Niemiec. O, dziesięć sześćdziesiąt. Tu w tym miejscu miałem taką fajną plamę, bo otworzyłem, jak malowałem właśnie F C M-a, to mi się, że tak powiem, rozlało pół, więc musiałem wziąć na wymianę. To jest bardzo ciekawe, słuchajcie. To jest bardzo ciekawe. To są płyny do kalkomanii. Kolejne na kanale będą, bo coś nowego wyszło. Tak to wygląda od spodu. Set and fix, softer, czyli ten zmiękcza, a ten chyba jest do ustawiania. Zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Zrobimy teścik oczywiście. Jakżeżby inaczej. One nie są tak drogie jak Set i Sol z, z znanej amerykańskiej firmy, ale powinny dać radę. No i co, no i co, no i co? I słuchajcie, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze kupiłem? Tutaj tego kolesia kupiłem. E, czyli można powiedzieć, że to jest to samo co to. Chyba nie to, chyba nie to klikałem. Dobra, to raczej miałem na myśli chyba to. To jest ten szybki klej, a to jest... Nie, dobra, mam szybki, a to jest po prostu zwykły. Nie, bo dzieciaki mi dużo zużyły na, na zajęciach. I patrzcie na to. Tadam. Tadam, tadam. Dwie paktry jeszcze. Tak. I wręczam ci te dwie paktry, bo paktr u nas ci dostatek. <laughs> Nie no, paktra nie jest zła. Serio. Czasami. Jak się umie używać. I się używa odpowiedniej chemii. I chemia musi być odpowiednia, nie zleżała, bo jak jest zleżała, to taki macie efekt jak ostatnio u mnie na filmie. Także ostrzeżenie małe jest przed używaniem tego z, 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 z różnymi tinerami i tak dalej. Znaczy z oryginalnym tinerem jest wszystko ok, ale tego Wamo tiner to robi się po prostu taka klucha z tego. Dobra. O, tutaj, żeby wam, żeby nie być gołosłownym. Tutaj jest ten z zestawu, a tutaj jest ten kupiony. Ten jest tutaj mało co zostało, a tutaj jeszcze jest, także mam nadzieję, że odcienie, mam nadzieję, że odcienie się nie różnią i pokazuję wam teraz w tej chwili i sami widzicie, że się różnią, nie? Taki lol. No i co teraz? Ten jest bardziej żółty, a ten jest mniej żółty. No nie, no słuchajcie, to jest ta sama historia, co kiedyś, no nie wiem, czy to widać. Dajcie znać w komentarzach, czy to widzicie na, na tym. Ja to gołym okiem widzę. Tutaj na kamerze też to powinna być jakaś taka różnica. Ten jest taki bardziej ciemny. No może dlatego, że nie jest rozmieszany. Nie no, kurczę, cały jest taki. Ja pierdzielę. Eee, dajcie znać w komentarzach, czy to widzicie. Słuchajcie, taka sama historia jak kiedyś z Pactrą eee, Africa Yellow. Też, taka, też taką przygodę miałem. Skończyłem, zrobiłem tygrysa w trzy piątce, skończyła mi się farba e, e, Pactry. Później e, bardzo długo czekałem na następny wypust i jak już, że tak powiem, dotarła, okazało się, że był zupełnie inny odcień i całe malowanie poszło do, no, do wyrzucenia. Musiałem malować jeszcze raz. Więc tak to wygląda. Eee, tutaj jest jakaś naklejka Import, importowane przez, więc to rozpoznał na pewno, która jest która. Dobra, słuchajcie, e, dzięki za oglądanie, dzięki za wszelkie, wszelkie komentarze, łapki w dół i w górę. E, I coś chciałem jeszcze powiedzieć. I zachęcam do wysyłania waszych zdjęć modeli w nowy cykl. Zaczynam do dwudziestego grudnia, zbieram zdjęcia na rafhart małpa gmail kropka com. Jeżeli ktoś ma tylko ochotę pokazać swój model, to zapraszam serdecznie. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia w następnym odcinku.